Zapraszamy na kolejny wywiad z serii Absolwenci Wydziału Fizyki. Dzisiaj naszym gościem jest pan Tomasz Woźniak, który opowie nam o swojej przygodzie z fizyką. Witamy w podcaście Absolwenci Wydziału Fizyki. Dzisiaj moim gościem jest pan Tomasz Woźniak.
Dzień dobry, witam.
Dzień dobry. Proszę mi powiedzieć, co pan studiował na Wydziale Fizyki?
To może zanim powiem co, to może powiem, jak zacząłem, bo kurs fizyki kilka lat, kilkanaście lat temu, jak zacząłem studiowanie, wyglądał w ten sposób, że dwa lata był profil ogólny, więc mieliśmy w pigułce standardowy kurs fizyki, taki jak był zgodny powiedzmy wtedy z programem nauczania. Przechodziliśmy mechanikę klasyczną i takie powiedzmy wyrównanie wiedzy dla wszystkich tych, którzy przyszli tutaj z różnym bagażem doświadczeń czy świadomości, czym jest fizyka. Po dwóch latach była możliwość wyboru specjalizacji i ja zdecydowałem się na wybór fizyki teoretycznej z tego względu, że wtedy jeszcze nie myślałem o rozwoju czy dalszej karierze związanej z edukacją, czyli w taką sferę pedagogiki i nauczania fizyki w szkole. Szukając swojego miejsca wybrałem fizykę teoretyczną, bo stwierdziłem, że to jest najbliżej moich zainteresowań związanych z modelowaniem różnego rodzaju zjawisk. W dawnych czasach jeszcze, powiedzmy, to modelowanie było realizowane z użyciem superkomputerów, bo moc obliczeniowa była w cenie i nie była tak dostępna jak teraz, więc to mnie bardzo zainteresowało. Fizyka teoretyczna, możliwość pracy na superkomputerach i możliwość modelowania zjawisk fizycznych z wykorzystywaniem tych superkomputerów, które wtedy były czymś takim bardzo ciekawym.
A jakby pan opisał ten superkomputer na tamte czasy?
No, no, na tamte czasy to, bo my teraz nie jesteśmy świadomi, myślę, większość młodego pokolenia, czym była moc obliczeniowa, bo myślę, że każdy telefon ma teraz większą moc obliczeniową niż superkomputer wtedy. Kiedyś było tak, że pisałem program, testowałem go na swojej stacji roboczej, wysyłałem przez sieć do superkomputera, uruchamiałem i czekałem dwa tygodnie na wynik, przy czym to oczekiwanie to nie znaczyło wtedy, że mój program liczy coś dwa tygodnie, tylko czeka dwa tygodnie, aż dostanę dziesięć sekund czasu tego superkomputera. Bo każda uruchomiona wtedy aplikacja czy program na tym superkomputerze miał swój priorytet, a ponieważ ja byłem tylko studentem e, tam wyższych lat, no to ten priorytet był na tyle niski, że dostawałem ten swój kawałek czasu bardzo rzadko. Dostawałem dane wyliczone przez mój program, potem następowała analiza danych, modyfikacje w programie, modyfikacje parametrów sterujących, wysłanie do superkomputera i znowu oczekiwanie na wynik. No i pod koniec tutaj piątego roku już mieliśmy u siebie w zakładzie, w którym pisałem pracę magisterską, na tyle mocne komputery pecety, że dawaliśmy radę przynajmniej testować swoje oprogramowanie tutaj, a nie było trzeba ich testować właśnie używając superkomputerów w Centrum na Wieniawskiego.
Czyli też y, pan był programistą, tak? Dobrze mówię?
E, tak, tak. Też byłem programistą, bo jednym, e, akurat specyfika zakładu, w którym pisałem pracę magisterską, była taka, że do któregoś momentu wyliczaliśmy model zachowania fal elektromagnetycznych w strukturach kompozytowych analitycznie, a w pewnym momencie byliśmy już na końcu tych możliwości analitycznych, to znaczy liczba parametrów sterujących dla równań była tak duża, że rozwiązanie analityczne trwałoby bardzo długo albo było wręcz niemożliwe. No i wtedy stosowaliśmy metody numeryczne, które dawały przybliżone wyniki w wiele krótszym czasie. Stąd, żeby otrzymać wyniki, trzeba było się tego programowania nauczyć i w, nie wiem, czy komuś jeszcze coś powie, były takie języki jak Fortran, które charakteryzowały się tym, że centrum obliczeniowe dysponowało dużą liczbą funkcji bibliotecznych, które realizowały określone operacje arytmetyczne czy matematyczne, więc praca polegała na tym, żeby zdefiniować parametry, nauczyć się rozumienia tych funkcji, stworzyć program, no i potem go uruchomić. Tak, tak to wtedy wyglądało. Tak wyglądała praca jakby powiedzmy naukowa, związana, tak, fizyka, fizyka teoretyczna, która, której jakby koniec to był efekt symulacji wywołanej na jakimś tam modelu.
Fizyka teoretyka.
Tak, tak to wtedy wyglądało.
Dobrze, panie Tomaszu, proszę nam powiedzieć jeszcze, jak wspomina pan studia.
Mhm. Mhm. A o jaki obszar pani pyta? Naukowy czy poza?
<laughs> Może być i naukowy, może być i poza.
Okej, to, to jeśli chodzi o, o naukowy, to ja powiem w ten sposób, że fizyka zawsze gdzieś tam była w obszarze moich zainteresowań i myślałem o studiach, biorąc pod uwagę dwa kierunki, fizykę i informatykę. Tak się potoczyły egzaminy wstępne, że, że powiedzmy wybrałem albo zdecydowałem się na fizykę. No i, i samo studiowanie, co było dla mnie bardzo ciekawe, zwłaszcza na samym początku, to ten kurs taki przygotowujący dwuletni, gdzie było bardzo dużo zajęć praktycznych. Czyli można było sprawdzić w praktyce, że to, co się czyta w podręcznikach, będąc na przykład w szkole średniej, to tutaj na pracowniach fizycznych to działa. I to naprawdę działa, bo można dotknąć, można sobie laserem coś się pobawić, poustawiać ścieżki, jakieś tutaj pryzmaty. To było bardzo takie interesujące. Z drugiej strony ja stosunkowo wcześnie, chyba jak na dzisiejsze standardy, wszedłem w związek małżeński i już na, po drugim roku studiach jakby byłem już zaobrączkowany. W związku z tym aspekty życia studenckiego były może w mniejszym wymiarze niż gdybym był w stu procentach powiedzmy wolny, ale też bardzo dobrze to wspominam, bo przyjaźnie, które się na studiach zawiązały, to mamy kontakty z kilkoma osobami do tej pory i zawsze gdzieś, gdzieś jest ten sentyment tutaj do naszego wydziału. Co jeszcze ciekawe, to cały czas mam kontakty z osobami, z którymi też byłem później w kontakcie na wyższych latach studiów, które zostały tutaj na uczelni. I to też jest takie bardzo fajne, gdzie możemy się od czasu do czasu spotkać, czy to przy okazji jakichś powiedzmy spotkań tutaj, czy nawet na takich eventach sportowych, gdzie umawiamy się z kolegami tutaj z uczelni, którzy pracują, mają stopnie profesora, umawiamy się na rower i, i spędzamy czas w ramach innego rodzaju aktywności niż takie typowo edukacyjne czy zawodowe.
Czyli taka przyjaźń na całe życie, można powiedzieć.
Tak, myślę, że z dużym sentymentem wspominam te znajomości czy te przyjaźnie i faktycznie jak się spotykamy, czy rzadziej, czy częściej, to tak rozmawiamy, jakbyśmy się niedawno widzieli. Tak, jest, jest coś w tym. Ale myślę, że to wiele tutaj ze studentów i to jest chyba niezależne od wydziału. Są osoby takie, z którymi się poznajemy na studiach i te znajomości, przyjaźnie trwają długo, nawet jeśli nie mamy ze sobą kontaktu.
Dokładnie. A proszę mi jeszcze powiedzieć, może tak stricte ze studiami związane pytanie, jakie przedmioty na przykład pan wspomina najlepiej, najgorzej, które pan bardziej jakby upodobał sobie?
Mhm. Okej. Mhm. Znaczy ja wspominam najbardziej te, które były najtrudniejsze. I ja akurat wcześniej w szkole średniej byłem w technikum, więc mój poziom znajomości matematyki odbiegał bardzo od tych osób, które były po liceach po profilu matematyczno-fizycznym, a w, nie wiem jak jest teraz, jak ja studiowałem, to w standardzie był dwuletni kurs matematyki prowadzony przez tutaj zaprzyjaźniony wydział. I ja pamiętam, że pierwsze pół roku to było po prostu strasznie ciężkie. Przychodziłem na ćwiczenia, patrzyłem, w ogóle nie wiedziałem, co się dzieje. To naprawdę było bardzo ciężkie i wymagało ogromu pracy. Ale akurat też był tak ułożony kurs nauczania, że przez dwa lata mieliśmy wykład z tym samym profesorem, który potem prowadził ćwiczenia w jednej z grup. I akurat ja miałem to szczęście, że jakby miałem ćwiczenia też z tym wykładowcą.
No i po ciężkiej pracy, wiadomo, wyrobiłem sobie określoną tam markę i taką opinię u tego prowadzącego i raz mi się zdarzyło przygotować nie do końca perfekcyjnie. No i jest ten egzamin, dostaję pytania, dwa super, ostatnie w ogóle nic nie wiem. No i ten mój profesor, jak próbuje coś powiedzieć na to ostatnie pytanie, to tak pan na mnie patrzy i panie Woźniak, ale pan dzisiaj ciężko myśli, czwórka, proszę uciekać. Nie? Także to jest właśnie, takie rzeczy się wspomina. A jeśli chodzi o kurs fizyki, to mm, był taki wykład bardzo wymagający mm, z klasycznej teorii pola, z elektrodynamiki. I wiele osób, nawet z obawy o trudność tego wykładu, nie wybierało fizyki teoretycznej, bo on był na tym wykładzie obowiązkowy. I też właśnie miałem różne przygody, bo ten egzamin był jakby w dwóch semestrach. Najpierw pierwsza część, potem druga. Pierwsza część mi poszła średnio, wręcz słabo, ale zaciąłem się na drugą. I no jest egzamin, odpowiadam i na końcu profesor też tak podsumowuje: nie chcę, ale muszę, pięć minus. I to właśnie takie rzeczy pamiętam. I to się właśnie wspomina, takie rzeczy, które były trudne, które wymagały pracy, ale efekt został nagrodzony, powiedzmy, uznaniem profesora albo taką opinią, że okej, czasami e, może się coś nie udać, ale w ogólności jest się jednak e, tą wartość docenionym.
Docenionym też mhm, tą pracę, którą się wkłada dokładnie.
Tak.
Y, czyli no, ma pan trochę tutaj y, wspomnień z Wydziałem Fizyki. Można nawet powiedzieć, że dosyć sporo.
Tak. Tak, no ja trochę, znaczy może powiem jeszcze tak, że e, pracuję tutaj niedaleko, więc czasami też e, biorąc pod uwagę tutaj e, i tą Górę Morawską, i to otoczenie, e, przebywam, znaczy powiedzmy biegam czasami sobie wokół, wokół wydziału, e, ale też życie zatacza krąg, bo mój syn, który niedawno skończył studia, e, studiował tutaj obok na Wydziale Dziennikarstwa, więc też odbierając go, przejeżdża, przejeżdżając tutaj zawsze mówiłem, zobacz, to jest mój wydział.
Tak.
Także coś tutaj w tym jest. Tak, tak, myślę zawsze mój Wydział Fizyki i, i jestem z tego bardzo dumny.
Panie Tomaszu, proszę nam powiedzieć, czym teraz obecnie się pan zajmuje?
Mhm. Mhm. Okej, a tak na poważnie czy praktycznie?
Um, tak.
To ja może powiem trochę żartem najpierw, bo, e, bo to e, jak dzieci miałem małe, to mi się pytały, e, czym się zajmuję.
<laughs> Dobrze.
Byłem już wtedy na etapie, gdzie zarządzałem jakąś częścią firmy e, i trudno było mi wytłumaczyć e, dzieciom, co, co robię, żeby mogły w przedszkolu opowiedzieć pani, jak się pyta, więc sobie wymyśliłem, że koszę trawniki. I, i dzieci mówiąc po prostu w przedszkolu, co tata robi, kosi trawniki, miały po prostu łatwość opowiedzenia, czym się zajmuje.
Mhm.
To tak tytułem żartu. A e, jeśli chodzi o taką odpowiedź na poważnie, czym się zajmuję, to może najpierw nawiążę trochę do tej pierwszej części naszej rozmowy, gdzie mm, Pracując nad pracą magisterską, tworzyłem oprogramowanie, które symulowało różnego rodzaju zachowanie zjawisk fizycznych czy modele. I te umiejętności, one mi pozwoliły rozpocząć pracę w firmie, która zajmowała się wytwarzaniem oprogramowania. W tej firmie rozpocząłem pracę ponad dwadzieścia dwa trzy lata temu i rozpocząłem od programisty. Oczywiście przeszedłem jeszcze kurs nauki specyficznego języka, jak na tamte czasy, jakiegoś związanego z obsługą baz danych. I przeszedłem w tej firmie wszystkie ścieżki rozwoju zawodowego od młodszego programisty, przez programistę, architekta, analityka, lidera zespołu, kierownika, a teraz jestem osobą, która zarządza znaczną częścią tej firmy, odpowiedzialnej za ten obszar usług, które firma realizuje dla sektora finansowego. W odpowiedzialności, którą mam na ten moment, jest około, no jest kilka zespołów, łącznie ponad stu pracowników.
A takie mam pytanie, czy na przykład teraz pan by się odnalazł jako właśnie w roli programisty?
Odnalazłbym się bardzo dobrze, ale to też nie programisty rozumienie takim, jak my to rozumiemy, że siadamy, mamy zdefiniowaną funkcjonalność i znamy język programowania i po prostu kodujemy. Jest teraz takie modne pojęcie low-codowe albo low-codowe tworzenie oprogramowania. Ono polega na tym, że nie musimy być stricte wykształconym programistą i przejść cały kurs, na przykład tutaj na Wydziale Informatyki, czy może na fizyce, czy na Politechnice, kurs programowania, bo takie podejście low-codowe, ono polega na tym, że tworzymy rozwiązania biznesowe z istniejących komponentów, jakby z klocków. I bycie takim programistą jest łatwe dla osób, które umieją analitycznie myśleć. Czyli z punktu widzenia jakby mojego wykształcenia fizycznego, no fizyka jest umiejętnością obserwacji i analitycznego myślenia, więc myślę, że jako programista taki low-codowy, a tym się specjalizuje firma, to mógłbym być programistą low-codowym tutaj u siebie w firmie.
Dobrze, to jeszcze mam takie pytanie, czy każdy, bez względu powiedzmy na czy jest fizykiem, matematykiem, polonistą i tak dalej, mógłby właśnie kodować w formie low-codu?
Ja uważam, że każdy mógłby kodować, który umie analitycznie myśleć.
Może kilka przykładów, z jakich my mamy tutaj specjalistów, którzy zajmują się low-codem. Na przykład pojawiają się u nas osoby, które zaczynają karierę właśnie w I T i jeszcze dedykowanej dla sektora finansowego, bo specyfika firmy jest taka, że dostarczamy rozwiązania głównie dla klientów z sektora finansowego, dlatego że robimy systemy dedykowane, a one są drogie. W związku z tym naszymi partnerami, klientami są w większości duże, duże firmy. No to mamy osoby, które zaczynają u nas karierę na przykład po studiach doktoranckich z fizyki czy z chemii, które stwierdziły, że nadszedł teraz moment, żeby na przykład zmienić profil tego, czym się zajmują, z różnych względów. I to są osoby właśnie takie, które umieją analitycznie myśleć. Mamy też osoby, które startują u nas z takich stanowisk młodszy deweloper w low-code, które na przykład mają skończone studia z architektury i też są na takim etapie, gdzie stwierdziły, że może to nie jest taki kierunek, w którym chciałyby się rozwijać, a my oferujemy możliwość startu praktycznie od zera, bez, bez żadnego doświadczenia. Mamy wypracowany taki model kształcenia właśnie osób, które przychodzą do nas z czystą kartą, mają potencjał i chęci. Mówimy na to przedszkole i powiem nazwę produktu ferrytowe, czyli ktoś, kto nie ma doświadczenia, nie musi być programistą, ale wystarczy, że umie logicznie myśleć, wpada u nas w taki cykl przedszkola ferrytowego. Jest to ustandaryzowany dwutygodniowy kurs podstaw podstaw. Następnie robi projekt, pokazuje swoje efekty, no i potem ma jakieś tam e, krótkie doszkolenia. I wtedy, mając podstawowy zakres umiejętności, wchodzi już do zespołu projektowego i realizuje projekt razem z zespołem, który jest bardziej doświadczony. Także tak, to low-code to jest, e, myślę, że ścieżka dla wszystkich, którzy chcą się rozwijać w I T, nie mają podstawowego takiego kursu programistycznego, ale umieją logicznie myśleć, ułożyć sobie proces biznesowy z poszczególnych elementów.
Jeszcze tak z ciekawości spytam, bo mi się tak nasunęło, czy też na przykład zgłaszają się do Państwa kobiety na takie stanowiska?
Mhm. A proszę powiedzieć, skąd to pytanie?
Ogólnie tak mi naszło, ponieważ wiem, że na przykład jeżeli chodzi o program, programistów, no zdecydowana większość to są mężczyźni.
Mhm. Mhm.
I tak po prostu z ciekawości, bo wiem, że też moja koleżanka kiedyś się uczyła programowania i chciała zostać programistką.
Mhm.
Ja na przykład stwierdziłam, że to nie jest dla mnie, żeby być stricte takim programistą, więc tak z ciekawości pytam na przykład, czy zdarzają się po prostu kobiety, które też interesują się taką ścieżką, powiedzmy, rozwoju kariery.
Mhm. Mhm. E, Znaczy, ja tak patrzę e, z punktu widzenia jakby mojego, zaraz powiem, jak to wygląda, ale e, Płeć nie jest kryterium. Kryterium jest chęć się nauczenia i taką, taka wola, żeby wejść w ten świat I T. Jeśli chodzi o tych programistów low-codowych, to ja myślę, że u nas w zespole to jest pół na pół. Także bardzo mamy dużo kobiet w zespole i to jest bardzo fajne. Naprawdę.
No rzeczywiście, to jest sporo.
I tutaj tak.
Jeżeli jest pół na pół, to jest sporo. Mhm.
I, i naprawdę patrząc co do tego jakby jakości, tego jak się osoby odnajdują, to po prostu to jest indywidualne, zależy od cech charakteru, a nie zależy tutaj od e, płci.
No to jest takie optymistyczne, można powiedzieć, że,
Tak, ja tak, tak uważam i, i zapraszam kobiety na spotkanie. Jak przejdą pierwszy etap rekrutacji, widzimy się na drugim.
że zapraszamy.
Tak, zapraszamy. Tak.
Dobrze, panie Tomaszu, proszę mi jeszcze powiedzieć kilka słów o kierunku fizyka teoretyczna. Z czym to się je, z czym to się wiąże?
Mhm. Mhm. Okej. Ja patrzę z perspektywy czasu, ale też przypominając sobie doświadczenia, to myślę, że istotne jest powiedzenie sobie tego, że fizyka teoretyczna to jest sposób czy umiejętność opisu świata nas otaczającego przy pomocy narzędzi, które daje matematyka. Czyli żeby przejść i stać się tym fizykiem teoretycznym, trzeba bardzo dobrze nauczyć się tego narzędzia. I tutaj też ten program nauczania, który był taki, że poznawaliśmy podstawy fizyki używając aparatu matematycznego z poziomu szkoły średniej, równolegle kurs matematyki czy analizy matematycznej, która miała nas, przyszłych teoretyków, wyposażyć w narzędzia do tego, żeby zrozumieć opis, który już jest, żeby można było dalej go, powiedzmy, rozwijać. To, to kluczowe są właśnie te dwie rzeczy, czyli umiejętność takiego analitycznego myślenia i zdobycie umiejętności biegłego posługiwania się matematyką, no bo to jest dla nas, dla fizyków teoretycznych, to było narzędzie. I jeśli nie zdobędziemy tego, no to fizyka teoretyczna stanie się dla nas czymś, czego, czego nie dotkniemy. I myślę, że to jest, to jest ważne podkreślenie.
Czyli można też powiedzieć, że tak naprawdę fizyk teoretyk jest bardzo dobrym przygotowanym, bardzo dobrze przygotowanym matematycznie <laughs> do takich różnych nawet funkcji, czy nawet tak myślę już o prac, takich właśnie wszędzie, gdzie się wykorzystuje tą analitykę i tak dalej.
Tak, tylko z kolei ja patrzę na to w ten sposób, że
Obliczenia. Mhm.
Ta matematyka, ten aparat, to on jest do wykorzystania właśnie prowadząc badania naukowe, poznając jakieś teorie, dochodząc maksymalnie, jak to jest możliwe, do tego, co jest opisane i, i je rozwijać. Z drugiej strony w takiej pracy, którą każdy z nas wykonuje, to rzadko kiedy znajomość tej matematyki jest tak potrzebna, no bo używamy narzędzi. Ja nie pamiętam, kiedy liczyłem coś na kartce, ale mając świadomość tego, co może Excel poprzez rozumienie funkcji, tak, bo matematyka nauczyła rozumienia funkcji. Mogę tego Excela w dowolny sposób wykorzystać. Ale to a propos matematyki, to też powiem taką zabawną e, historię e, z ostatniego tygodnia. E, córka zaczęła studiować architekturę i właśnie jest na tym etapie, że żeby być architektem, musi zdobyć umiejętność używania narzędzi. Jednym z tych narzędzi jest matematyka. No i miała ćwiczenia z matematyki i prosiła mnie o to, żebym jej zrobił z trzech odręcznych notatek jednego P D F-a. No i podesłała mi te notatki, ja patrzę na te notatki i już widzę w pierwszym wierszu, że jest błąd. Po prostu spojrzałem i widzę. W związku z tym jest to jakaś taka umiejętność, która zostaje. Także podświadomie patrzymy na to i już widzę, że w wyliczeniach jest błąd. Mimo że to nie było dość, jakby powiedzmy, trudne, bo to były liczby zespolone, czyli coś, co no, w fizyce w wielu aspektach się używa, czy w podatnościach, czy, czy w różnych rzeczach. Ktoś, kto, tak jak moja córka, używa tego pierwszy raz, zrobił błąd, a ja go zobaczyłem od razu.
No też tutaj doświadczenie chyba pana <laughs> przemawia.
No może, może, ale to było właśnie bardzo ciekawe i ja jako osoba, powiedzmy, już postrzegana może jako ktoś, o nie wiem, dziadkiem jeszcze nie jestem, a jednak zostałem doceniony przez córce, wow, tato, tutaj dałeś radę.
Mhm.
Także to było takie bardzo, bardzo fajne.
Dobrze. Dobrze, panie Tomaszu, ja bardzo dziękuję panu za ciekawy wywiad.
Mhm. Dziękuję bardzo. No, ja się cieszę, że mogłem się tutaj podzielić swoimi doświadczeniami. Myślę, że na koniec no, chciałbym powiedzieć, że bardzo dobrze wspominam studia i e, też e, jakiś czas temu rozpocząłem rozmowy tutaj e, z władzami wydziału o mm, jakiejś współpracy związanej właśnie z tą low-codowością. I to było dla mnie dodatkowo fajne, że jakby życie zatoczyło krąg. Mhm. Wyszedłem z tego wydziału jako absolwent, a po jakimś czasie, oczywiście długim, mogłem wrócić i rozmawiać o może współpracy w zakresie kształcenia potencjalnie przyszłych specjalistów, którzy zasielą rynek pracy w I T. Także dziękuję bardzo za możliwość rozmowy.
Również i życzymy oczywiście wszystkiego dobrego i dalszego rozwoju.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.